Cześć, dziś chciałem zwrócić Waszą uwagę na ciekawą leczniczą roślinę, którą możemy spotkać na, na łąkach, która charakterystycznie kwitnie właśnie tak na żółto. Zaraz Wam jeszcze powiem drobny szczegół, jak ją stuprocentowo rozpoznać. Jest to dziurawiec. Ziele dziurawca jest skutecznym środkiem antydepresyjnym, uspokajającym nerwy. Działa też dobrze na trawienie, na żołądek, na wydzielanie żółci. Jeśli się zdarzy nam przejeść w terenie czymś dobrym, możemy sobie zaparzyć właśnie dziurawiec. Warto zaznaczyć tylko, że dziurawiec jest ziołem fotouczulającym. Jeśli mamy pogodę taką jak dzisiaj, jest słońce i chcemy wypić ten dziurawiec, to już powinniśmy go sobie wypić wieczorem i tego dnia po prostu nie wychodzić na słońce. Po wypiciu dziurawca właśnie przez to, że on jest fotouczulający, jeśli byśmy wyszli na słońce, możemy po prostu na naszej skórze, szczególnie na twarzy, mogą pojawić się ciemne plamy, które, które mogą się utrzymywać nawet kilka miesięcy. No, nie wygląda to ładnie na pewno, ale no, tak, tak, tak jak mówię właśnie, no, trzeba pamiętać, że jest fotouczulającym. Teraz Wam pokażę, jak najłatwiej dziurawiec jest rozpoznać. Jak sama nazwa mówi, dziurawiec, czyli coś dziurawego. Pokażę Wam właśnie liść dziurawca. Znajdę taki największy i może pod słońce uda Wam się zobaczyć. Zwróćcie uwagę, że liść jest dziurawy właśnie, tak jak nazwa mówi, dziurawiec dziurawy. To jest jedna z właśnie z nielicznych roślin, ja nie znam innej, która ma liście właśnie w ten sposób e, tak podziurkowane. Gołym okiem tego normalnie nie widać, ale jeśli weźmiemy liść pod słońce, widać takie drobne dziureczki e, właśnie w liściach tej rośliny. E, tak jak mówiłem, on rośnie dosyć, e, dosyć e, często na takich łąkach dobrze naświetlonych, na śródleśnych polanach można go znaleźć. No jest skutecznym ziołem, tylko trzeba, trzeba go ostrożnie używać, po prostu pamiętać, żeby po wypiciu naparu z, z dziurawca nie wychodzić na słońce. Oczywiście możemy go też znaleźć w sklepach zielarskich, w aptekach, ale samemu też można zbierać, zrobić sobie zapas. No, zapraszam do skorzystania właśnie z własnych zbiorów. I na dziś dziękuję Wam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie mój, nasz kanał, znajdziecie tam wiele kolejnych ciekawostek, które znajdujemy dla Was przy okazji naszych wypadów w teren. Do zobaczenia, cześć.